Gwałtowne przemiany i transformacja w kraju w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć do dwa tysiące pięć miały ogromny wpływ na funkcjonowanie uczelni wyższych. Było to związane z procesem europeizacji, modernizacją infrastruktury oraz dostosowaniem się do potrzeb rynku pracy. Uczelnie zyskały większą autonomię i możliwości rozwoju, co pozwoliło im na zbudowanie silnych podstaw do dalszego rozwoju w kolejnych dekadach. Bardzo istotne zmiany zaszły w strukturze organizacyjnej Uniwersytetu Mikołaja Kopernika. Najważniejsza z nich to połączenie w dwa tysiące czwartym roku z Akademią Medyczną w Bydgoszczy i utworzenie Collegium Medicum U M K imienia Ludwika Rydygiera. Uniwersytet stał się tym samym uczelnią szeroko profilową na wzór przedwojennych uczelni. Zwiększono liczbę wydziałów, powstały nowe kierunki i upowszechnił się system boloński, dzielący pięcioletnie studia na dwa stopnie. U M K inwestuje w infrastrukturę. To wtedy rozpoczyna się budowa gmachów Wydziału Prawa i Administracji oraz Wydziału Biologii i Nauk o Ziemi. Rozbudowuje się także Wydział Nauk Ekonomicznych i Zarządzania. Powstaje Krajowe Laboratorium Fizyki Atomowej, Molekularnej i Optycznej FAMO, a stuletni okazały gmach przy Placu Rapackiego należący do Narodowego Banku Polskiego został osobiście przekazany naszej uczelni przez jego prezesa i doktora honoris causa U M K, profesora Leszka Balcerowicza. Wdrożony zostaje uniwersytecki system obsługi studiów, a przed studentami szerzej otwierają się drzwi zagranicznych uczelni dzięki programowi Erasmus. To pozwala zapewnić godne warunki studiowania dla ponad trzydziestu tysięcy osób. Uniwersytet wychodzi również poza swoje mury i wyznacza sobie cele, które nie są związane z jego podstawową działalnością. Przykładem jest utworzenie Gimnazjum Akademickiego, które jest pierwszą w Polsce eksperymentalną szkołą dla uczniów wybitnie zdolnych. Stawia też na popularyzację nauki i osiągnięć naukowców, tworząc w dwa tysiące pierwszym roku Toruński Festiwal Nauki i Sztuki. Tworząc program Absolwent U M K nawiązuje też mocniejsze relacje ze swoimi wychowankami, których w pięćdziesięcioletniej historii uczelni jest już prawie dziewięćdziesiąt tysięcy. Wydarzeniem dekady i jednym z najważniejszych w dziejach Uniwersytetu Mikołaja Kopernika jest wizyta w murach uczelni Jana Pawła drugiego.
siódmego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku papież spotkał się z przedstawicielami środowiska akademickiego oraz wygłosił przemówienie, w którym podkreślił znaczenie nauki i edukacji w kształtowaniu wartości humanistycznych. Spotkanie było symbolicznym uhonorowaniem dorobku uczelni noszącej imię wielkiego polskiego astronoma. Natomiast w listopadzie dwa tysiące czwartego roku w Watykanie delegacja U M K wręczyła Janowi Pawłowi drugiemu tytuł doktora honoris causa naszej uczelni.